Na kożdo utropa, frasunek i bieda, na baby frechowno warzycha, na zmierzłych sąsiadów i fedry w szislongu, patefon ujka Ericha. Sam larma nie bydzie, to żaden klub disco, to nie są trąby z Jerycha. Już Fedra naciągą i ôroz ôżyje, patefon, patefon, patefon ujka Ericha.
No źle, źle, przestōń. Przecież tam mŏ być cyj, a ty durś grŏsz dyj. No, jeszcze rŏz. Dej pozōr. Trzi, sztyry.
Niy, Trutko, to niy tak. Ty grŏsz jak starŏ lajera, to musi być pryndzyj. U nŏs to sie grŏ tak. Sto lŏt, sto lŏt.
Ty przestōń.
No.
Dwa kapelmajstry we jednyj kapeli to ô jednego za wiela. Abo jŏ dyryguja, abo ty.
No.
No, dej pozōr.
Cicho, cicho, bo my już napoczli.
A,
już witōm wŏs piyknie, wybaczcie, co my sie tak zapyndzili, ale wrŏz ze Trutkōm szykujymy sie na geburstag ôd Kubinioka ze czwŏrtego sztoku. No, jutro fajruje Abrahama.
No, to niy gŏdej tela, ino grej. Bo jutro mōmy wystymp, a my sōm kasik w lesie. Ty sie możesz sōm blamować, ale jŏ musza być przyszykowanŏ.
No, terŏzki już wiycie, czymu je tak mało wiela babskich kapel. Kożdŏ chce być kapelmajstrym i dyrygować choby swojim chopym w dōma, a potym zamiast grać, no to gŏdajōm same solistki.
Ty miarkuj, jak dotōnd to ty durś gŏdŏsz zamiast grać. Chyba że sie sfeminizowoł, bo beblosz i beblosz. A chop bez baby, niyważne, eli gdowiec, eli stary kawaler, je gorszy niż piyńć babōw ôroz.
<laughs> Dejcie pozōr, bo już zaś sie szykuje nowŏ wojna pci. No, u Trutki to nic nowego, bo ôna chyba urodziła sie jako wojującŏ feministka i takŏ umrze.
Jerōnie, chopie, przestōń. Ôbiecali my Kubiniokowi, że ônymu na Abrahama zagrōmy piyrszy rŏz bez fałszowaniŏ.
No, to
no, bo we Polsce to 100 lŏt i gōrolu, czy ci niy żŏl, to grajōm durś tak samo. Choby wszyske śpiywŏki byli ôżarte.
No tōż, Trutko, zawiyrōmy sie i grōmy.
No.
Übung macht den Meister.
<laughs> Sztyry.
Trzi, sztyry.
Erwin wziōn tydziyń urlopu z werku,
Zrobił krupniokōw i frankfuterkōw.
Piwo zamōwiōł tyż u Augusta, bydzie fajrowoł dzisiej geburstag.
Zmiyszoł gorzołka z malcym do szmaku, w garcu rozrobioł ajer koniaku.
Rozloł do flaszek i zafrupowoł, jedna se flaszka na boku schowoł.
Na Abrahama, na Abrahama, Erwin na gyszynk dostoł piżama. I choć mu piźnie już 50 jary, Erwin nie czuje się wcale stary.
Cila zaś dzisiej z samego rana mleko kupiła, masło, śmietana.
A teraz do dōm leci już gibko, bo musi upiec kołocz z posypkōm.
Dym fest sie snuje z kōmina w gōra, pewno rozgrzōno jest już brat rura.
I ôgiyń w piecu ostro buzuje, bo Erwin wōnglym z hołdy hajcuje.
Na Abrahama, na Abrahama, Erwin na gyszynk dostoł piżama. I choć mu piźnie już 50 jary, Erwin nie czuje się wcale stary.
Cila we izbie wieszo gardiny, poszwy przebleko, wietrzy pierziny.
Serwet bigluje na wielkim stole, we szranku zmienio kule na mole.
Erwin naprawio w siyni gelynder, klamki pucuje z krōmlojchtra sztynder.
I lojfer jeszcze na kōniec wyklupie, bo dzisiej mo być Hochlanc w chałupie.
Na Abrahama, na Abrahama, Erwin na gyszynk dostoł piżama. I choć mu piźnie już 50 jary, Erwin nie czuje się wcale stary. Na Abrahama, na Abrahama, Erwin na gyszynk dostoł piżama. I choć mu piźnie już 50 Jahre, Erwin nie czuje się wcale stary.
Styknie tego graniŏ, możymy sie zrobić przerwa. Byłech kiedyś na prōbie Wielkij Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. No to ôni tyż grajōm ino trzi ćwierci godziny, a potym majōm przerwa.
No ja, wiela to idzie narŏz dmuchać we flejta.
Trutka, przestōń. Przeca ludzie słuchajōm.
Wiysz, ty mŏsz ino jedne na myśli. No. Wiela ty mŏsz lŏt? Niydługo bydziesz mioł Abrahama ze watym, a fulŏsz choby młody rekrut.
No, tela mi ôstało, wiela sie pogŏdōm. No, i tak mōm szczynściŏ wiela, no, boch dożył, coch dożył, no. A ty wiysz, czamu na Ślōnsku ino chopy fajrujōm Abrahama?
To wtorŏ baba ci sie przyznŏ, wiela mŏ lŏt, a już na pewno niy 50.
Niy. Piyrwyj na Ślōnsku mało kery chop dożywoł 50. Ino baby miały 70 i wiyncyj. A to wy, pierōńskie modliszki, żeście nŏs tak eksploatowały. No, wysysały ôstatnie soki, a chop mioł ino robić, pōki dychoł. No, a baba spyndzała życie na warzyniu, jedzyniu i klachaniu. A i skiż tego, jak kery dożył 50, no, to już była wielgŏ feta, choby rekord świata.
Ô, boroki poszkodowany przez nŏs, ôszkubany przez baby jak ganci na Wielkanoc. Trutnie potrzebne ino do zapłodniyniŏ. No to terŏzki mŏcie równouprawniynie. Mogecie brać urlopy na wychowywanie dzieckōw. I co? Jak kery chop posiedzi ino miesiōnc na tym urlopie, to zarŏzki sie traci nazŏd do roboty. Wy mŏcie nojwiyncyj do zrobiyniŏ wtedy, jak w dōma je co do roboty, niy?
No, a baba ino gŏdŏ i gŏdŏ i gŏdŏ.
No. To tak jak sie, chopie, Hermałek z Wodzisławia przyjmowoł do Wehrmachtu, wiysz? Powiedzioł: „Pierōnie, chopie, a mie wziyni, pierōnie, do stŏwki, te, pierōnie, a sie mie tak richtig ôbejrzeli, powiedzieli: „Pierōnie, Hermałek, pōdziecie do saperōw”. Jŏ padōm: „Pierōnie, panie Ober, kaj tam do saperōw? Jŏ tam, pierōnie, jŏ by tak woloł, pierōnie, do Kriegsmarine”. A ôn mi powiedzioł: „Hermałek, a wy, pierōnie, umicie pływać?” A tōż jŏ mu padōm: „A to wy, pierōnie, już szifōw niy mŏcie?”
Pierōnie, chyba za kara mie dali, pierōnie, do fligru, wiysz, jak taki, pierōnie, fliger wysoko loce, ty, pierōnie, mie sie zdało, że już je, pierōnie, bliżyj tam wiyrchu niż, pierōnie, dołu. Lecymy, pierōnie. Padoł mi tyn ober Hermałek, pierōnie, policzycie do, pierōnie, piyńć, przyciśniecie, pierōnie, z tego plecaka wōm, pierōnie, ta szmata wyskoczy i, pierōnie, pasuje. Jŏ mu padōm, panie ober, pierōnie, a jak niy zadziało? A ôn mi pedzioł, pierōnie, niy starejcie sie, my mōmy, pierōnie, w magazynie zapasowy. Pierōnie, kopnōł ci mie, pierōnie, leca. Pierōnie, ty niy mŏsz pojyńciŏ, jak te chmury pitali, te, pierōnie, rŏz, licza, wiysz, pierōnie, mijōm wszyskich. Jerōnie, dwa, a tyn sztres, wiysz, jerōnie, trzi, zaglōndōm, a tam takŏ, pierōnie, kupa słōmy. Pierōnie, sztyry, jak jŏ wypŏlōł w ta słōma, ty, pierōnie, ino pedzioł, piyńć, przycisk, pierōnie, zadziałało.
Wnuczek prziszoł do starzika, padŏ: „Starzik, pani nōm kŏzała w szkole napisać take wypracowanie, jak wasze starziki walczyli w czasie drugij wojny światowyj, niy?” Ôn padŏ: „Jerōnie, synek, nic tam niy pisz, bo jeszcze mie zawrzōm”. Padŏ: „Starzik, teroz już wszysko idzie pisać, dyktuj, jŏ byda pisoł, niy?” Padŏ: „Suchej, służōłech w Kriegsmarine, w Unterseebootach. Pamiyntōm takõ historyjõ. Atlantik Ocean, 200 metrōw pod wodōm. Nasz Oberkommando filuje bez peryskop. Padŏ: Achtung, chopcy, amerykański Unterseeboot na kursie, niy? Oberkommando padŏ: Przygotować torpeda! Drei, zwei, eins, Torpedo, los! Te my ci niy trefili. Oberkommando ino padoł: Chopy, przygotować drugŏ torpeda. Drei, zwei, eins, Torpedo, los! My ci zaś niy trefili. Oberkommando ino padoł: Chopy, ôstatniŏ torpeda. Drei, zwei, eins, Torpedo, los! My ci zaś niy trefili. Oberkommando stanōł przed tym peryskopym, padŏ: Chopcy, ściōngnijcie kople i idźcie im tam wkulać, niy? Tyn wnuczek padŏ: Starzik, przeca wyście byli 200 metrōw pod wodōm. Ôn padŏ: Synek, jak człowiek sie znerwuje, to na głymbokość niy patrzy.
Przerwa sie skōńczyła, wrŏcōmy do graniŏ. Jutro wystymp.
No, wiysz ty co, dej sie pokōj z tōm flejtōm. Mōgłbyś sie chycić za mundharmonika.
A?
Ô, Kubiniok bōłby ôkropnie rŏd, jakbyś mu zagroł.
No. Ô pierucha, już żech zapōmnioł, jak sie na tym grŏ. No mōj ôjciec to byli richtig majster ôd harmoniki. Tyn jak sie chycił, to niy mōg skōńczyć. Ô, ôn groł i na wesoło, i na smutno, i po leku, i gibko. I mogłeś sie przi tym i zatańcować, i zadumać. A niykerym i płaczki lecieli do ôczōw.
No, ja. Moja matka wspōminali, że nojwiynksze szanse u nij mieli te chopcy, co grali na mundharmonice. Boroczka, jak suchała tyj mundharmoniki, to miynkła, choby po afrodyzjaku. Miała ci takigo, za wtorego sie miała wydować. Dopiyro starzik sie ôzeznoł, co to za jedyn. I ôkŏzało sie, co ôn ôprōcz tego graniŏ to nic niy umie robić. To go matka pognali. No i wydali sie za ôjca, jak to pedzieć, ze rozsōndku. A tyn borok niy umioł grać na mundharmonice. <laughs> To mu matka to durś wypōminali. A jak niy widzioł, to ślimtała za tamtym.
Widzymy sam trutka nostalgicznŏ, to rzadkość. Cobyś sie mogła wiyncyj pospōminać, tōż puszcza ci plata ze chopami, kere ze mundharmoniki zrobili prawdziwŏ sztuka. Pono nikt na świecie niy groł tak jak ône. Bydźcie zdrowi.